Nazajutrz po rozmnożeniu chlebów tłum stojący po drugiej stronie jeziora spostrzegł, że poza jedną łodzią nie było tam żadnej innej oraz że Jezus nie wsiadł do łodzi razem ze swymi uczniami, lecz że Jego uczniowie odpłynęli sami. Tymczasem w pobliżu tego miejsca, gdzie spożyto chleb po modlitwie dziękczynnej Pana, przypłynęły od Tyberiady inne łodzie. A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa ani Jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli Go na przeciwległym brzegu, rzekli do Niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb dosyta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia sprawiła, że przypomniałem sobie takiego kolegę z podstawówki. Gdzieś w pierwszej czy drugiej klasie on się wyprowadził z naszego osiedla i już nie mogliśmy siedzieć razem w ławce w szkole. Ale najbardziej to było mi przykro, że już nie będzie się ze mną nikt dzielił herbatą, bo Mirek zawsze pamiętał, żeby przynieść herbatę. A w, w podstawówce to było bardzo ważne. Ktoś miał kanapki, kimś z czymś tam się dzieliliśmy. I moi drodzy, <laughs> pamiętam, że nawet tak sobie tak westchnąłem głośno, jak już jego nie było i ktoś z moich kolegów był tym bardzo oburzony, że ja tu najbardziej ze wszystkiego to wspominam herbatę. I moi drodzy, pe- pewnie, że ten mój kolega zasługiwał na większe wyrazy takiej serdeczności, niż tylko ze względu na to, że ja mogłem sobie właśnie skorzystać z tej znajomości. No to był fajny chłopak. Ale czasami tak jest w naszym życiu, moi drodzy. I może ja tak się skupiłem na tym jednym aspekcie, ale jakbyśmy tak mieli z kolegą Mirkiem może jeszcze kilka lat wspólnego bycia w szkolnej ławce, to może nasza przyjaźń w taki zdrowy, naturalny sposób rozwijałaby się i przechodziłaby przez różne etapy, które są typowe dla ludzkich relacji. Jakiś punkt zahaczenia czasami jest potrzebny.
I oto, drodzy, bardzo prosta myśl, którą chcę wam w ten sposób zilustrować, a odnosi się do właśnie tematu w Ewangelii. Jezus Chrystus zwraca się do swoich uczniów i tak mówi z podkreśleniem i z emfazą: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb dosyta. No właśnie, napiliście się smacznej herbaty i się przyzwyczailiście, było wam dobrze i fajnie. Kto by tak nie chciał, moi drodzy, żeby jego problemy materialne rozwiązywały się przez przyjście do kościoła na mszę świętą. Ja się pomodlę, wracam do domu, patrzę, lodówka pełna. To by było fajnie, ale by się ludzie modlili wtedy? Mówię wam, nawet w pandemii kościoły byłyby pełne. To bardzo naturalna rzecz, chyba tak, tak po prostu jest z ludźmi. Jezus podkreśla to, ale właściwie nie robi z tego aż takiego wyrzutu. W końcu wiedział, co robi, kiedy nakarmił zgłodniałych ludzi. Wie dobrze, że my potrzebujemy się nakarmić. I owszem, we właściwym momencie, nawet w cudowny sposób, jest gotowy przychodzić nam z pomocą w takich sprawach. Nazywamy to opatrznością Bożą. Ale jest też kolejny etap, drodzy. Jezus mówi: szukacie mnie, bo się najedliście do sytości, a nie dlatego, że widzieliście znaki. A ci ludzie widzieli znaki. Jezus uzdrawiał, przywrócił wzrok ślepemu, uzdrowił trędowatego, wskrzesił umarłego. Ludzie widzieli te znaki. Wielu ludzi chodziło za Jezusem również z tego powodu, ale jest jak gdyby pewna gradacja. To nakarmienie swojego żołądka to jest jedno, drugie to jest yy, widzenie znaków. Bo, moi drodzy, już w samym tym słowie widzieliście jest coś więcej niż tylko otwarte oczy. Znak domaga się od człowieka interpretacji. Rzeczywistość, która mnie otacza, moi drodzy, ja mogę ją przyjmować po prostu bardzo biernie i bezrefleksyjnie. Ale mogę się też zastanawiać nad tym, przemyśleć, co mi się dzieje z moim życiem. Dzisiaj byliśmy ze współbraćmi w Wołominie, gdzie w ostatnią ziemską podróż odprowadziliśmy naszego zmarłego współbrata, księdza Eugeniusza. On chyba nigdy tutaj nie pracował, chociaż nie wiem, nie jestem pewien. W każdym razie pożegnaliśmy drogiego nam współbrata. Smutno, smutno się odprowadza kogoś, z kim się razem pracowało, zaprzyjaźniło. Nawet jeżeli to nie jest najbliższa rodzina, w naszym zakonie staramy się w jakiś sposób myśleć o sobie w kategoriach braci i sióstr. Taki duch rodzinności był bardzo miły księdzu Orione. No i jak to mielibyśmy się nie spotkać na ostatniej ziemskiej drodze naszego współbrata? No i drodzy, jednak w miejsce łez pojawiło się coś innego.
Zaczęliśmy rozmawiać o najfajniejszych rzeczach, które nas spotkały w towarzystwie księdza Gienia. A było dużo radości z nim zawsze, bo lubił sobie żartować, yy, lubił sobie zrymować coś śmiesznie, miał swoje słówka na różne rzeczy. Yy, No dobra, powiem wam. Jak dzieci przychodziły i tam trzeba było wyjść do dzieci, to ksiądz Gienio zawsze nie powiedział, że dzieci przyszły, Łukasz, idź tam do nich, tylko wołał mnie i mówił, dupelki są, idź. Bo tak mówił na dzieci. A myśmy się potem już przyzwyczaili do tego. Czasami on tak mówił prosto z ambony, ale on już dwadzieścia parę lat pracował w Wołominie, to ludzie się w ogóle nie dziwili, że on ma taki sposób mówienia i sposób bycia. Trochę rubaszny, trochę żartobliwy, ale zawsze kochany. Jak żeśmy to zauważyli, drodzy, był dla nas taki moment widzenia. Jezus mówi, najedliście się, a nie dlatego, że widzieliście znaki, szukaliście mnie. Jest potrzebny ten element zobaczenia rzeczywistości. Jezus przemawia do nas, daje nam znaki, które wkraczają w naszą rzeczywistość i stają się takim znakiem zapytania albo wykrzyknikiem. Ja mogę je zlekceważyć, tak samo jak przy jeździe samochodem. Co tam, że jest ograniczenie prędkości albo informacja, że jadę pod prąd drogą jednokierunkową. W życiu można tak samo, drodzy. Mogę albo przeczytać te znaki, wydarzenia mojego życia, znaki czasu, świata, który nas otacza, ale również te takie głęboko poruszające, wewnętrzne znaki, w których Pan Bóg przemawia właśnie do mnie. Widzieliście znaki? Chcę wam powiedzieć, że jest jeszcze jeden powód szukania Pana Boga. Tak? Zróbmy tą gradację razem. Najedliśmy się. Z bycia w Kościele, moi drodzy, wynikają pewne korzyści. No ja to mówię, być może tak z największą skruchą powinienem to mówić, bo ja jako ksiądz ja jednak żyję w Kościele, funkcjonuję we wspólnocie i co, co tu dużo mówić, wy jako parafianie pozwalacie nam od strony materialnej funkcjonować i istnieć tutaj. To ktoś może powiedzieć, no to ksiądz się najadł. No tak. Drugi etap tej gradacji to jest właśnie widzieliśmy znaki, weszliśmy w dialog z natchnieniami, sygnałami, wydarzeniami dawanymi przez Pana Boga. Ale jest jeszcze coś. Ja mogę szukać Jezusa Chrystusa ze względu na Niego samego. Bo w pewnym momencie te znaki o czym mi opowiadają? O tym, kim On jest, jaki On jest. Ja, który nigdy fizycznie moją ręką nie dotknąłem Jezusa Chrystusa kroczącego po naszym y, świecie, po Palestynie. Ja, który y, tak twarzą w twarz jak z wami tutaj w Kościele nigdy nie rozmawiałem z Jezusem Chrystusem. Ale to wchodzenie w rzeczywistość znaków, doświadczenie duchowe sprawia, że ja dzisiaj po tym czasie mogę sobie pomyśleć, że szukam Jego dla Jego samego. Oczywiście są różne etapy życia, drodzy.
I wydaje mi się, że już nie jeden raz się nawracałem, ale im dalej w las, tym więcej drzew. I mam nadzieję, że to ten proces nawrócenia będzie we mnie trwał, że ja będę za każdym razem spoglądał na moje życie i odkrywał odpowiedź na pytanie, czy ja szukam Jezusa Chrystusa w ogóle? Jeżeli Go szukam, to szukam dlatego, że jakaś korzyść z tego wynika? Szukam Go dlatego, że dał mi Pan Bóg znaki, może cudowne wydarzenia, uzdrowienia, jakieś słowa proroctwa, wewnętrzne poruszenie. Czy może już na pewnym etapie szukam Go dla Niego samego? I to jest zdecydowanie najważniejszy moment. Rozpoznałem Jezusa Chrystusa, pokochałem Go i nie potrzebuję już innych powodów, żeby Go szukać. I co? I tego Wam życzę, drodzy. Amen.